O. Dzień dobry.
O, dzień dobry, panie Mateuszu. Zrobić panu herbaty?
Niech mi pani zrobi wody.
Mnie też.
Wody. Słyszałam, że ostatnio nic innego pan nie robi, tylko gasi pożary.
Ostatnio? Od samego początku. Dzisiaj też wpadłem jak po ogień.
Gdzie to pan tak gna?
Na konferencję. Ciągle coś ostatnio wyjaśniam i tłumaczę, a potem tłumaczę to wyjaśnienie. I tak w kółko Macieju.
Co?
Macieju, proszę poczekaj tu na mnie. W odpowiednim momencie cię poproszę. Masz tę prezentację?
Tak.
Przynajmniej tyle dobrego.
Kto to jest?
A, taki prezes Fundacji Narodowej czy Reduty Dobrego Imienia.
Jakoś dziwnie wygląda.
Dlaczego?
Jakoś tak...
Dba o wizerunek Polski, to na swój już nie ma czasu.
Co on robi?
Taki ma pomysł na działalność statutową.
Raczej słaby.
Oni tam innych nie mają. Za to mają ćwierć miliarda do wydania. Każdy by z taką forsą ześwirował.
Boję się go.
Ale nie, nie trzeba. On swoim nic nie zrobi.
Czyj to kuzyn jest, że takie stanowisko ma?
A nie wiem, po jakiej on jest linii. Krzyśka żony, brat rodzony.
Co pan tam skręca?
Żołnierza wyklętego.
No przecież to głupie.
No, niech mi pani nie przerywa. Jeszcze nie skończyłem. No. A pani tylko atakuje, atakuje. No. Trzeba poczekać na efekt.
Nie można go zwolnić?
Minister kultury go kryje. Jest pan prezes?
Jest. Ma gościa, ale powiedział, żeby pan wchodził od razu, jak pan przyjdzie.
No i kto tam u niego jest?
Powiedział, żeby pan wchodził, jak pan przyjdzie.
Ale to nie ja zaczęła, to Burzu.
O, Mateusz. Przepraszam, poznajcie się, to jest nasz premier, to jest ich ambasador. Co tak strzeliło?
Żołnierz wyklęty.
Mateusz, bo tu pani się skarży na ciebie, na rząd. Co ty na to?
Ja rozmawiałem z panem Benjaminem, to znaczy z premierem Izraela, przez telefon i tłumaczyłem mu, że najważniejszy jest dialog.
Ale tam problema jeszcze była. Pan tam w Monachium strzelił taki monolog o żydowskich sprawcach, że niemały bałagan zrobiłoś.
To się pan tak miota, jak Żyd po pustym sklepie.
Pani słyszy od nas, no. Może pani coś doradziła?
W jakiej sprawie?
W mojej. Jakby pani na to miała dwieście pięćdziesiąt milionów, to na co by pani wydała?
Pan tyle ma?
No, <laughs> teraz to trochę mniej, bo wydaliśmy na kampanię o sądach. Ale zaraz mam prezentację, no i nie mam nic wymyślonego.
Żeby poprawić nasz wizerunek?
Mhm.
Ja myślę, gdzie tu miejsce na dialog?
A jak pani palnęła monolog o polskich demonach, to to jest miejsce?
Panie prezesie, coś nic z tego nie zrozumiałam.
Mów do pani po angielsku.
Okej, so, well, um...
Lepiej nie. W Monachium mówił po angielsku, wyszło gorzej niż po polsku. A ja mam nadzieję znaleźć drogę, wrócić do normalności.
Lepiej niech pani posłucha, jak pani polski język kaleczy. Co trzecie słowo można zrozumieć. Wielka ambasadorka.
Mateusz, to <clears throat> ja cię wziąłem, cholera jasna, żebyś tłumaczył dobrą zmianę i polską historię bezpośrednio na angielski i to wyszło gorzej?
Raptem jedno słowo pomyliłem.
Jakie?
Nie byliśmy, zbyliśmy.
No to może nakręcić w Hollywood film o Polsce. A? Że zawsze byliśmy geroje.
W Hollywood. Akurat, no. Już widzę, jak Żydzi przebierają w tych swoich studiach nogami, żeby to kręcić. Przecież oni nas nienawidzą.
No to zróbmy dokument o tym, że nikt tak nie pomaga uchodźcom jak my.
E, proszę mi nie przerywać, no. Czyli jak?
No tu, na miejscu.
Na miejscu. Nie wiem, no, tu trzeba uważać.
Na co?
No, moim zdaniem, no, poprzez logiczne myślenie, no jeżeli zbudujemy za dobry wizerunek Polski na świecie, no, za atrakcyjny, no to wtedy ci tak zwani uchodźcy będą się tu pchać. No, a przecież najlepiej byłoby, gdyby oni nas wszyscy kochali, ale nie chcieli tu przyjeżdżać, no. Jak to wyważyć? To jest największa zagadka naszej reduty.
Ja i mój mąż uwielbiam Polskę. To przyjacielski kraj. Ja bronię Polsku, ale myślę, że to delikatną sprawę. A wam często przytrafiają albo celowy, albo niecelowy, ale jednak niezręczność.
Jakie niezręczności? Być może rzeczywiście czasami operujemy za bardzo skrótami myślowymi, ale dążymy do bezwzględnego zamknięcia ust o I P N.
Jakich ust?
Ust O I P N? Mów całym zdaniem.
Ust Awy o Instytucie Pamięci Narodowej. Wszyscy Polacy pomagali Żydom, a przeszkadzali Niemcom. I kropka.
Ale właśnie nie wszyscy Polaki pomagali. A jak pomagali, to czasem niestety tym, którzy mieli przeszkadzać.
Tak? A kto potem po wojnie? W U B?
Mateusz.
Ci, co nie pomagali, nie byli Polakami, a zatem wszyscy Polacy pomagali.
Jak? Nie byli Polaki, jak mówili po polsku?
Po pierwsze, zarówno wtedy, jak i w marcu sześćdziesiątego ósmego nie było Polski, a zatem nie było i Polaków.
Mądrze.
A po drugie, nawet dziś nie wszyscy, którzy mówią po polsku, nawet tutaj w polskim Sejmie, to Polacy, a często wręcz przeciwnie, to wrogowie Polski.
A to już zupełnie mądrze.
I o to właśnie chodzi w tej całej reprywatyzacji. No proszę mi nie przerywać. Polskie, polskie ulice. Że... Proszę.
Dziękuję.
I widzi pani? I potem mówią, że Polacy Żydom nie pomagali.
Mateusz, ja cię wziąłem nie po to, żeby teraz Beata zacierała ręce z radości. Jak to ci źle idzie. Mamy pożar z Izraelem, z U S A, z Unią. Bierz to i gaś.
To gaszę.
Gasisz. Sam jeszcze oliwy dolewasz. Jeszcze ostatnio poobrażałeś Węgry, Rumunię, Słowację, całą tę skorumpowaną drobnicę.
Ja, Jarek, przepraszam.
Tato?
Cicho. On jest czasami taki wyrywny, czasami coś chlapnie, czasami coś za dużo powie. Ale jak mu się powie, to on przeprosi.
Nie, Kornel, u nas się nie przeprasza. Jak ktoś chlapnął, trudno, ale niech idzie w zaparte.
On się po prostu tego angielskiego za dobrze nauczył. Lepiej niż ci wszyscy Anglicy. No i czasami oni go nie rozumieją.
Tato, robisz mi obciach.
Cicho.
On się poprawi z tym językiem. Znaczy pogorszy.
On się nie słucha.
Słuchaj pana prezesa.
On siebie nie, nie słucha, no. Czy po polsku, czy po angielsku, gawędziarz. Gada, co mu ślina na język przyniesie, a tamci tylko czekają na takie przejęzyczenie.
No tak, on trochę za sztywny.
No właśnie.
Mateusz, nie jesteś w banku. Naucz się polityki. Jesteś w naszym radiu. Mów, że Polacy wyłącznie ratowali. Jesteś ich, w ich telewizji. Mów, że no niestety czasami nie ratowali. Rozmawiasz z żoną, mów cokolwiek, no, nawet że w ogóle. Zapamiętasz, synu?
Zapamiętam, tatulu.
No.
Mów to, co ludzie chcą usłyszeć, a nie to, co chcesz powiedzieć.
Tak. Młody bociek. Jeszcze się uczy latać. Ale tylko patrzeć, jako własny siła do Egiptu doleci.
Oby tak było.
No, a to ja tyle. Czekam na ciebie pod szkołą. Pod jaką szkołą? A jak ten czas leci. Wczoraj uczył się pisać, dzisiaj premier.
Matko jedyna, nóg nie czuję.
Baczność! Gdzie byłeś?
W robocie. Sprzątam bajzel po tym krokodylu.
Jak, ty sprzątałeś? Przecież on sprzątał.
Znaczy sprzątam. Przesuwam śmieci z miejsca na miejsce. Jak wszyscy. <laughs> A się dzisiaj generałów nanominowałem, mało mi ręka nie odpadła. A dwóch zdegradowałem do szeregowca dla równowagi. A propos, jest pomysł, żeby tego kosmonautę też zdegradować.
Z kogo na kogo?
Nie, no z kosmonauty na chłopa, co się gapił na gwiazdy. <laughs>
No, to pięknie. Mamy popsute stosunki z całym światem. Teraz jeszcze będziemy mieli z kosmosem. Mateusz, masz jakiś pomysł na to, jak to naprawić?
A mam. Panie Maćku!
A co to za człowiek? Wygląda jak pilot aeroplanu.
Albo arcyksiążę Ferdynand. Podobno od niego się wszystko zaczęło. Cała awantura z tą ustawą.
A myśli pani, że prezes jeszcze nad tym wszystkim panuje?
Panuje. Że to świetlica jest to w domu wariatów.
Oj, tak, tak.
Yy, mnie się wydaje, poprzez logiczne myślenie, że na razie udało nam się na świecie wylansować sformułowanie polskie obozy. No teraz będziemy lansować prefiks, że ich nie było.
Bo nie było.
Najważniejszy jest dialog.
Proszę nie przerywać. Trzeba przede wszystkim pokazać Polaków i Polki w dobrym świetle i dlatego nasza Reduta, naszej fundacji na Niwie, że się tak wyrażę, w Tel Awiwie, zorganizowała specjalny pokaz filmu Pianista dla żydowskich urzędników i polityków i w Buenos Aires, i tu jest ulotka.
Za szybko ten śnieg opada. Gdzie to jest napisany pianista?
Jak to gdzie?
Po kłosie.
O kurwa. Proszę mi nie przerywać.
Mateusz, jednak będę cię uczył jak Beatę. Przez osiem ostatnich wieków Polki, Polacy nie znali pojęcia antysemityzmu. Powtórz. <clears throat> Po polsku
I po angielsku.
i po angielsku.
Już też mam dzieci. Dwójkę. Wiem, co to znaczy.
Nie, nie mogę go ciągle trzymać za rękę. No, ma już pięćdziesiąt lat.
Żydzi, Niemcy, wojna, wyklęci, zaklęci, przeklęci. A dajcie wy mi już wszyscy święty spokój, ja chcę robić elektryczne samochody i niech już wreszcie tych wszystkich Żydów i antysemitów szlag trafi!
Synu, uspokój się!
Jezus Maria.
Niech już chociaż pani da spokój z tymi Żydami.
Po co czekać tydzień? Już dzisiaj zobacz nowy odcinek Ucha Prezesa. Wejdź na showmax kropka com.